No, witam, witam. Tak, ja ogólnie zrobiłem obiad, przygotowałem obiad. Zaraz będziemy jedli. Ogólnie jeden warunek w sprawie tych pozdrowień, żeby nie było, że coś. Piszecie do mnie, dostajecie wskazówki, co macie zrobić. Jak dostanę, to robię od razu. Tak jak dzisiaj na przykład dostałem i od razu ogarnąłem pozdrowienia, życzenia i inne rzeczy. I od razu jest. Nie ma coś takiego, że piszecie mi, że jest już tam zrobione. Czekam tego, tu dupa. Nie, nie, tak nie może być. Ja po prostu robię coś takiego, że czekam, jak będzie to, to dopiero robię. No przykro mi, po prostu, bo straciłem zaufanie przez tamte lata do was, którzy mówili, że zrobili, ja czekam co i jak, a tu dupa. Wolę być zabezpieczony, jak się mówi ogólnie. Bang, bang, pozdrawiam tu Jakuba Jaworski. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ogólnie trzymajcie się. To jest taka mała informacja dla was. Benz.